Hej.
A, to chyba ten nóż, którego szukałaś.
Bardzo ci dziękuję.
Spoko, żaden problem.
A się roi od świrusów. Kurczę blade. Jeszcze nie. Zarobić na chleb. Kolejna misja nam się odblokowała. Jak to jest daleko. O, proszę, kolejne wątki fabuły. Pamiętam. Udaj się na spotkanie z O'Brienem. No tak. Pojedziemy tam. O'Brien jest Nero. Więc może coś nam ciekawego powie.
Ej.
Hej tam.
Mój pierwszy.
Nieźle, dobra zdobycz.
Nie mam więcej.
Byłam w pracy po raz ostatni, kiedy się okazało.
Dobra.
Stałam za barem w małej kawiarence w Farewell.
No dobra, cześć.
Uzupełnijmy jeszcze ammo.
Pojawiły się ostrzeżenia, na początku nie
Hejka.
Hej.
I jednego ranka do lokalu
Tak, dobrze.
zamglony wzrok,
400.
wypadają i szczerzy zębiska jak
<laughs> No.
sama nie
Aha, i tłumik koniecznie.
Okej.
czy coś. Po chwili
No i co? I mamy 2000.
Okej.
jakiegoś studenta czy coś i zaczęła mu się dobierać do gardła.
Do zobaczenia.
84 motocykl.
Nie zostałam, żeby sprawdzić, co się z nim stało. Jak mówiłam, to był mój ostatni.
Nie chcę żadnych kłopotów.
Jesteś tu, żeby handlować, nie?
Ja jeszcze tylko chcę się upewnić. Jedynka, dobra, poziom zaufania 1. To już niedługo.
Kurde, potrzebujesz naprawdę sporo paliwa.
Dobra, tankujemy i jedziemy.
Na razie.
R. Brak dostępnych zleceń.
Pracowałam kiedyś w Towarzystwie Ochrony Zwierząt. Mieliśmy małe biuro i schronisko dla psów niedaleko systemu.
A jakbym w prawo pojechał? Niby też, bo można było, ale bezdroża.
Było tam może ze 100 psów, głównie bezdomnych.
Auć.
I może powinienem się przekimać, kurka wodna, żeby po nocy nie jeździć, ale wypadło mi to zupełnie z głowy. Rozglądałem się, bo może tutaj by były gniazda, ale jednak no już wcześniej powiedział o tym. Dobra, O'Brien, O'Brien, co masz do powiedzenia? A nuż się teraz dzień zrobi.
Dobra, jestem.
Jezu, nie. Nie zakradaj się tak do mnie.
Dowiedziałeś się czegoś o Sarze, kobiecie, którą zabrałeś na pokład?
Niestety.
Co?
Hej, hej, czekaj, czekaj, czekaj. To zajmie trochę czasu, dobra? Nadstawiam tu karku. Jeśli ktoś w kwaterze głównej się dowie, ci, wiesz, ci goście z gnatami, oni wykonują rozkazy bez pytania.
Wszyscy gracie w tej samej drużynie, O'Brien.
Łapiesz? Gościu, to tylko tak wygląda. Nie mam czasu ci teraz tego wyjaśniać, ale dlatego potrzebuję pomocy.
Jakiej pomocy?
Słuchaj, weź to. To rejestrator długości fal i nadajniki GPS. Chcę tylko, żebyś... Nie mamy czasu. Słuchaj. Kurwa, jak ty się nazywasz?
Deacon St. John.
Dobra, Deaconie St. John. Jeśli chcesz, żebym nadstawiał karku, żeby pomóc ci znaleźć tę Sarę, to tak, będziesz musiał coś dla mnie zrobić. Okej, trzymaj radio pod ręką. Skontaktuję się z tobą za parę minut.
Nawet nie wiesz, jak się nazywam, ale będziesz wiedział, zanim to załatwimy, O'Brien. Tylko trzymaj radio pod ręką. Było tu przez cały czas, ty sukinsynu. Jezu Chryste, ile mam czekać tym razem?
Halo? Jesteś tam? Deacon?
Ta, jestem. O co w tym wszystkim chodzi? Czego chcesz?
Dobra, założyłem blokadę na ten kanał. Jest bezpieczny.
Czego chcesz?
Wysłałem ci na radio współrzędne. Chcę, żebyś ruszył w te miejsca i...
Co? Po co?
Nie gadaj, słuchaj. Kilka grup Niro prowadzi jakieś prace terenowe. Koniecznie muszę wiedzieć, co robią.
To czemu ich po prostu nie zapytasz?
Nie mogę, słuchaj. Mówiłem, że to długa historia i nie mam teraz czasu na jej opowiadanie. Powiedzmy, że ludzie nade mną i to wysoko nade mną zlecają mnóstwo misji w terenie niezależnie od siebie. Nikt nie wie, co robią pozostali.
Czyli świat się kończy, a wy, dupki, działacie sobie dalej, jak gdyby nigdy nic. Gdzie?
Wysłałem ci współrzędne.
Dobra, Jezu, O'Brien. Niech będzie. Zobaczę, co da się zrobić.
Po prostu sprawdź tyle miejsc, ile się da. To aktywne lądowiska, miejsca zrzutów i dostarczania próbek.
Tak, tak, rozumiem. Ale lepiej, żebyś miał coś dla mnie, O'Brien.
Tak, tak, rozumiem. Cierpliwości.
No dobrze. Lądowisko jest tutaj. Zobaczymy, jeśli to ma pomóc nam znaleźć Sarę, to współpracujmy.
Włóczę go.
O'Brien? Tak, jestem. Czego właściwie...
Jeden z naszych helikopterów kieruje się w twoją stronę. Musisz go śledzić.
Śledzić? Po co?
Po prostu ruszaj, nie zgub go.
O, jest tu.
Jezu, dobra, w porządku. Co się dzieje, O'Brien? Co ja robię w syfie, ganiając za helikopterami dla ciebie?
Cel lotu jest tajny, nie mam dostępu do danych, czyli nie mogę podać ci współrzędnych miejsca lądowania. Musisz podążać ich śladem.
Jezu, a nie macie jakichś satelitów szpiegowskich czy czegoś?
Nie, nie mam nic takiego, nie. Mówiłem ci, nie mam...
Dostępu, tak, słyszałem.
Po prostu ich nie zgub.
No dalej, nie mogą się za bardzo oddalić. Ha, zwalniają. O'Brien, lądują!
Dobrze, ustaliłem ich współrzędne przez twoje radio. Lepiej idź dalej na piechotę.
Na piechotę!
Pamiętaj, nie mogą cię zobaczyć.
O'Brien, jestem na miejscu. Co mam zrobić?
W każdej z jednostek badawczych jest naukowiec, taki jak ja, i banda goryli. Musisz się do niego zbliżyć. Rejestrator częstotliwości jest nastawiony na kanał, którego używamy do zapisywania danych. Zarejestruję wszystko, co robią.
Drużyna meldować.
Okej, czyli chcesz, żebym zakradł się na teren lądowiska, na którym roi się od uzbrojonych żołnierzy w kewlarze,
Wszystko gra.
Wszystko gra.
strzelających bez rozkazu, żebyś mógł szpiegować jakiegoś zasranego kujona?
Okolica czysta?
Jesteśmy gotowi.
Zasranego kujona? Serio? Mam kurwa jebany doktorat.
Ta, chyba z gównologii.
Ej, robi się coraz ciemniej.
Masz jeszcze te moje urządzenia tropiące?
No, w sumie chciałem je sprzedać, ale nie mamy tu dostępu do, no wiesz, satelitów.
Znikniemy stąd, zanim się ściemni. Umieść jedno w ich helikopterze. Prawie każda z misji terenowych ma nieoficjalne przystanki. Chcę wiedzieć, gdzie się wybierają.
O'Brien.
Nie musisz ciągle pytać. Przeglądam rejestry dotyczące tego, gdzie zabierano ewakuowanych.
Widzę. Oczy szeroko otwarte.
O'Brien bez odbioru.
To musi być tutaj. Co wy tu do diabła robicie?
Ciebie.
Dobra, umieść nadajnik GPS na helikopterze.
Jak myślisz, ile czasu jeszcze mamy?
A skąd mam wiedzieć? Zwiniemy się, jak doktor skończy.
Naprawdę nienawidzę tych zadań.
No, masz rację. Niech zgadnę. Pewnie lepiej byłoby teraz gonić
No kurde, nie mogę tu.
Belnap.
Boże, nie chcę się próbować. Bez pracy na
Ej, wszystko gra?
Wirusy pewnie zaraz wylazą.
Wiem, która jest godzina.
Fuck, nie ma krzaków, nie ma krzaków.
Chyba może popadać.
No tak, to cały czas jest tak samo.
Gdzie mam się schować? Może tu, w tej trawie.
Myślisz, że będzie padać? Nie zwracam na to uwagi.
Oby trawa nas ukryła. Dobra.
Kurde, niedługo się ściemni.
Niedługo się stąd zabierzemy.
Fuck. Przestraszyłem się trochę, bo uniósł broń. Kamień.
Zaraz wyjdą świrusy.
Wystrzegł siebie, co?
Hej, robi się ciemno.
Już prawie koniec.
Co my tu w ogóle robimy, do diabła?
Robimy, co nam każą. Zamknij się. O rany.
Co on ma?
Słońce zachodzi.
Notatka 2071.
Strasznie dobrze swojego głosu.
W jednej z pułapek w strefie 14 alfa schwytaliśmy dużego samca z potwierdzoną mutacją albinoską. Cechują go niemal całkowity brak pigmentacji skóry oraz czerwone oczy. Jego masa mięśniowa przewyższa inne obiekty około 40%.
Jak ich pan nazwał? Bielarze. Cóż, istnieją. I chociaż to dopiero trzeci obiekt, który udało się zbadać, jak wyżej przewidywaliśmy, ich siła i odporność sprawiają, że są wyjątkowo niebezpieczne. Co więcej, z raportów wynika, że w okolicy jest ponad 1000 takich okazów. Cokolwiek powoduje tę mutację, działa szybko.
Która jest godzina?
Coś nie tak z twoim wyświetlaczem?
Jezu, ale to długo trwa.
Co to ma być, O'Brien?
No, nie wiem, chyba nie aż tak długo.
Coś nie tak?
No, twoi koledzy wypatroszyli świrusa, kiedy ten jeszcze żył.
To nie są moi koledzy.
Co my tu w ogóle robimy?
Poza tym, co się przejmujesz? Nie jesteś czasem, jak wy to nazywacie, włóczęgami? Nie zabijacie zainfekowanych za pieniądze, czy czym tam sobie płacicie?
Kiedy przelatywaliśmy nad Farewell, ale tam było świrusów.
Tak, zabijam świrusów, ale ich nie wybebeszam, póki żyją. I nie słucham ich krzyków.
No, chyba kilkadziesiąt.
Dostałeś moje dane?
Tak, dostałem twoje dane.
Nie chce ci się jeść?
Dobra, właśnie je przesyłam.
Już tak.
Będziemy w kontakcie. O'Brien bez odbioru.
O'Brien? O'Brien!
Ciekawe, jak długo to zajmie.
No skurwa, i znowu to zrobił. O'Brien, odezwij się. O, szlak, obyś tam był, O'Brien.
Czyż ten widok nie jest piękny? Przepiękny poranek w tej grze jest. Dobra. Czyli jednak tak, kolejny świrus, jakiś mocniejszy, pewnie przyjdzie nam się z nim zmierzyć za niedługo. Potrzebuję twojej pomocy. Pamiętam.
Obóz skłoterów. To wy, dupki, próbowaliście mnie dopaść.
Gdzie, przepraszam? Tutaj. O, strefa lęgowa. Czy mamy jeszcze czas na obóz? Może i mamy.
Tu Radio Wolny Oregon. Prawda was wyzwoli. Ze smutkiem donoszę. O 6 ofiarach i 2 rannych z mojego obozu w Antyłemie.
O kurde, tutaj widzę, że niezłe walki odchodzą.
Te cholerne, czarne śmigłowce. Coś wam powiem. Wszystko, przed czym was ostrzegałem, zaczyna się spełniać. Ponoć te śmigłowce wylądowały i otworzyły ogień do grupy mężczyzn i kobiet, którzy krzyczeli i błagali o litość.
Fuck off and die.
To obywatele tego kraju, a oni ich rozstrzelali.
Co? Oni mnie usłyszeli już.
Moi ludzie odpowiedzieli ogniem, ale
O, w mordę. No to pięknie.
niech to.
Jednak na tym z pewnością się nie skończy. Polują na nas. Na tych, którzy mieli czelność przetrwać i pokrzyżować ich plany.
Jeszcze nie mam tej broni.
Chcą nas wymordować, żeby móc wreszcie wyleźć ze swoich nor.
No kurde, szkoda.
Bądźcie czujni, moi drodzy, i nie spuszczajcie oka z nieba. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwom.
Szkoda, bo miałem nadzieję, że wilki zajmą się tymi obozowiczami, którzy tak biegli. Oni prawdopodobnie usłyszeli mój motocykl i właśnie przybiegli.
Nie mogę pozwolić żadnemu uciec. Banda gwałcicieli i morderców.
Jak myślicie, snajper jest tam? Chyba tak. Fuck. Jest tutaj. Mam tłumik. Przyłącz, okej. Zaraz się okaże, że wlezę w pułapkę. Jak zwykle.
Co to było?
Dobra, ona jeszcze nie wie.
No i zdjęty. Muszę to skończyć.
Co? On powiedział świrusy? No właśnie, że powiedział. Dobra, mają zajęcie. O, proszę, jest od razu włas.
Ktoś oberwał!
Wiedzą skąd?
Coś tu strzela!
Nie, jeszcze nie wiedzą. Patrz.
Dalej, na niego!
Kurde, zauważyli mnie.
Wiem, gdzie jesteś! Ukrywać się, brać go!
O kurde.
Jazda!
Dobra.
Lubicie dźgać innych w plecy, co? Mam rację? A co wy na to?
Świrus, sorki. Jak chcesz, to ja mam tutaj do załatwienia jedną rzecz. Możesz mi pomóc? O Jezu.
Napierdalać!
O kurde. <laughs> Ja myślałem, że go kurde rozwalili. Dobra. Okej. Mołotow RB tworzenie. Dobra.
Kurwa, świrusy.
Kurwa, zabić je!
Wirusy ich niepokoją.
I jazda z tym. No chodź, ty pieprzony morderco.
A kurde, nie doleci. No to nic. O, tam jest. Kurde. Nie dostał. Znaczy, dostał, ale nie na tyle, żeby go powalić. Zasięg obrażenia.
Muszę przeładować.
Nie, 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 przecież to jest... Fuck. Snajper przecież. Leży? Leży. O, leci do nich. Albo i nie.
Ile jeszcze? 12.
O, dobra. Został jeszcze jeden.
Został jeszcze jeden i gdzie on jest? Słyszałem go chyba.
Ej, ziomeczku! Może zostaniemy kumplami? To się nie musi tak skończyć. Rzuć broń i wyjdź, to na spokojnie pogadamy. Mamy...
Mhm. Na pewno.
Coś tu jest.
On siedzi tutaj w środku, nie?
No to tyle.
O, mięso będzie na
Dalej, znaleźć
Wezmę
sprzedaż.
go.
wszystko.
Gdzieś tutaj jest. Był tutaj.
O, to już wszyscy. A, teraz już nie będziecie organizować żadnych napadów w okolicy.
Dobra.
Ciekawe, czy mieli tu w okolicy jakiś bunkier. Założę się, że tak.
Mieli, mieli. Dlatego zaraz go zbadamy. Ale że nie wpadłem w żadną pułapkę. To było dziwne. 5 złomu, kurde. O kurde, padł jednak. <laughs> Dobra. A właściwie to kij z kolcami, topór, lepsza pałka. A zróbmy to może, co?
I dobra. Temat jest taki, że śpieszymy się do tego bunkra, bo już mi słuchawki mówią, że
No to nie was. Tak, czułem, że gdzieś tu jest.
za moment się rozładują. Więc pewnie czas zakończyć już nagrywanie.
Co to? Mapa? Notatki? Dobra, nieźle.
Obóz wypadowy nad jeziorem Berley. Żelazny Mike. Coraz więcej zaufania, ale jeszcze nam brakuje. Bomba zbliżeniowa.
To jakieś papiery. Notatki, jak stworzyć... Spoko.
Bobik. Granat. Bomba zbliżeniowa tutaj. Co to jest? Zapalnik iskrowy, puszka, proch, pudełko z gwoździami, złom. Jednej rzeczy nie mamy. Czyli kimono.
Kimę się tylko na chwilkę.
No i cóż, będę kończył teraz nagrywanie. Wrócimy do obozu przy następnych odcinkach. Dlatego dziękuję, że tu byliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć.